Trzeba jak najszybciej w całości odrzucić, tak jak w Stanach Zjednoczonych. Trump pierwszego dnia powiedział: koniec z Zielonym Ładem, stawiamy na paliwa kopalne, nie ma sensu takich rzeczy robić. I w Polsce musimy zrobić to samo. Nie chcę wydawać 250 tysięcy na to, żeby za 20 lat było mi jeden stopień chłodniej. To już za te pieniądze wolę sobie walnąć te gipsowe jajo do ogrodu. Przez Zielony Ład miejsca pracy idą do Azji, przemysł idzie do Azji, zakłady produkcyjne idą do Azji. Dobrze płatne miejsca pracy dla inżynierów idą do Azji, a do Europy idą też inżynierowie z Afryki. To jest dobra zmiana, to jest kierunek rozwoju. Co my będziemy mieli z tych inżynierów z Afryki w Europie? No ubogacenie kulturowe. To w całej Europie wszyscy się tak samo ubogacają. Taka Szwecja. Ostatnio w Szwecji było 400 strzelanin w jeden rok. I co ktoś pomyśli? Ale tych Szwedów pogrzało od tego globalnego ocieplenia. Za gorąco im się zrobiło i zaczęli do siebie strzelać, nie? No nie. 97% sprawców strzelanin w Szwecji to są imigranci i potomkowie imigrantów. 97%. A w Niemczech nawet dzisiaj czytam nagłówki portali internetowych: samochód wjechał w tłum ludzi w Monachium. Samochód wjechał. Kilkadziesiąt osób rannych. Bo to zawsze samochody wjeżdżają. Ciężarówka wjechała w ludzi na jarmarku bożonarodzeniowym. Samochód wjechał w tłum ludzi w Niemczech. Pistolet zabił człowieka. Nóż poderżnął komuś gardło. Odrąbano komuś, siekiera odrąbała komuś głowę. Tak dziennikarze piszą. Samochód wjechał. Dopiero się potem wczyta i zaskoczenie. 26-letni Afgańczyk. Kto się mógł spodziewać, że akurat imigrant, uchodźca wjedzie w ludzi tym samochodem. Tam jest tak bez przerwy. Jak ktoś wjeżdża samochodem w jarmark bożonarodzeniowy, to się okazuje, że imigrant, bo Niemcy się tak nie zachowują. W Niemczech 75% sprawców napaści na ulicach Frankfurtu to są obcokrajowcy, ludzie bez niemieckiego obywatelstwa. W całej Europie jest to samo, ale to nie jest tak, że jak ktoś przekracza granicę niemiecką, to nagle mu coś się w głowę staje i staje się bandytą, niezależnie skąd przyjechał. Ważne jest, skąd przyjechał. W Niemczech w tym momencie mieszka 39 tysięcy obywateli Japonii. I dla porównania